Czołem Paradisowicze. Bardzo cieszę się, że mogę Was przywitać dzisiaj razem z Filipem. I to takim naszym Filipem, ponieważ Filip, znany szerzej jako Kościelny, za patrona ma właśnie naszego świętego Filipa Neri.
Święty Filip jest moim patronem, a poznałem go przez to, że moja babcia mnie zabierała często na Świętą Górę do Matki Bożej, kiedy byłem mały, więc tak przez to poznałem Filipinów, Matkę Bożą Świętogórską i wspaniałego świętego Filipa Neri.
I dzisiaj chcesz zachęcić do przyjechania na Paradiso.
Chcę i bardzo chcę, tak z własnej woli, bo Paradiso jest super wydarzeniem, gdzie można spotkać wiele wspaniałych osób, przeżyć coś pięknego, a najwięcej, myślę, się przeżywa właśnie na mszy świętej.
Tak jest. Zawsze staramy się na Paradiso, żeby liturgia była tym sercem wydarzenia.
Tak, bo liturgia jest sercem Kościoła i przyjadę sprawdzić, <laughs> jak tam się ma, ale w takiej przepięknej bazylice też trzeba dołożyć zawsze wszelkich starań, żeby ta liturgia była piękna, a przede wszystkim przygotować serce. A myślę, że Paradiso jest takim dobrym czasem, żeby to serce przygotować, przeżyć dobrą spowiedź, przeżyć dobrą bliskość z Panem Bogiem i z Jego Matką, która ciągle nas do Syna prowadzi, czyli do Pana Jezusa.
Filip przyjedzie sprawdzić, czy liturgia będzie na wysokim poziomie. Wy przyjedźcie sprawdzić, czy będzie tam Filip.
<laughs> Do zobaczenia, z Bogiem.
Czołem!